Dzień dobry, pani Krysiu.
Dzień dobry, Zygmuncie.
Chyba dałem się oszukać. Przyszedł jakiś facet, powiedział, że jest Taurona, a tu jest logo jakiejś innej firmy. Co ja teraz zrobię?
Nic się nie martw, zaraz zadzwonimy do Taurona, oni na pewno poradzą, co dalej robić. Chodź. Wielu ludzi próbuje wykorzystać twoją niewiedzę i namówić cię do podpisania niekorzystnej umowy. Dlatego pamiętaj o trzech zasadach. Nie wpuszczaj do domu osób, których nie znasz. A jeśli zamierzasz kogoś wpuścić, sprawdź, czy jest tym, za kogo się podaje. Zanim podpiszesz umowę, przeczytaj ją dokładnie. I pamiętaj, że masz prawo odstąpić od umowy podpisanej w domu do 10 dni od jej zawarcia. Halo, Tauron?
Akcja informacyjna firmy Tauron. Tauron. Dbamy o Twoje bezpieczeństwo.
Naklej na drzwiach naklejkę podpisuje tylko uczciwe umowy. Znajdziesz je w punktach obsługi klienta Tauron. Będzie to oznaczało, że nie dasz się naciągnąć.
Pani Krysiu, a może pani da się naciągnąć na kawę?
A może ja cię naciągnę na wieszanie firanek, Zygmunt?